Witam, dzień dobry, drogowskazy na czerwiec. No i kogo mamy? Wodnika. Bardzo proszę Was, żebyście zasubskrybowali kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i zostawili przysłowiową łapkę w górę, jeśli w ogóle już tu jesteście, chcecie to <laughs> zobaczyć i cokolwiek przyjmiecie i zechce i się wam to, i wam się to spodoba się dla mnie, <laughs> tak? Dobrze, kochani moi, energia, za którą warto podążać. A czekajcie, raz, dwa, trzy. Energia, za którą warto podążać w miesiącu czerwcu wodnikom. No i zobaczmy. Król mieczowy. Energia, nad którą warto popracować, zaangażować się, wszystko być może sprawdzić. Rycerz monet odwrócony. Energia, z którą trzeba odchodzić, obchodzić się ostrożnie, delikatnie, żeby czegoś nie spieprzyć koncertowo, a być może i wycofać się, ponieważ może z tego być, jeśli nie zapanujecie nad tym, może być więcej szkody niż pożytku. Trójeczka mieczy odwrócona. I energia, za którą warto podążać, a z jakiegoś powodu tego nie robicie. Trójeczka buław. Dlaczego tego doświadczacie? Królowa monetowa. I podpowiedź od duszy z tej samej talii to słońce. Dla Was tutaj jest bardzo specyficzna wiadomość. Wiadomość, która mówi o tym, że trzeba by wybrać współpracę albo formę opodatkowania, tak, formę uczestniczenia, taka, która zawiera w sobie koszty, zasady, przepisy, wszystko to, co mówi o pewnych, przygotowaniu też pewnego gruntu pod zasiew, pod Wasze pomysły, sprawy. Na pewno jest opcja i, duże i czas na dużą zmianę pod warunkiem, że czegoś się wyzbędziecie, pobędzie, podby, um, um, coś sprawdzicie dokładnie. Ja myślę tutaj jednocześnie, że wodniki raczej nie dadzą się zwieść, wodniki dociekają, patrzą, co je niepokoi, co wygląda nie do końca tak zwanie fajnie, albo to, co do końca wcale nie jest Wam obiecywane. Co nie, nie do końca, czyli to jest to przeczucie, to wyjście, za którym podążacie, ale czujecie, że coś jest po prostu tak zwanie nie tak. Karty też tutaj mówią o tym, żeby się czemuś przyjrzeć. To już jest drugi znak, który robię i mówi: przyjrzyj się czemuś, co, czego warto się jakby pozbyć, czego warto się też być może dla niektórych wodników właśnie nie pozbywać. To wszystko zależy od tego i jest relatywne, w zależności od tego, jak rozpoznacie rycerza monet odwróconego. To jest ktoś do współpracy, kto jest, ma, ma to coś, co wy potrzebujecie, a wy macie to, czego potrzebuje ten ktoś, czy to zadanie, ta sprawa yy, i Wasze zaangażowanie w pewne sprawy ułoży, spasuje i pokaże was światu i świat zechce was zaangażować w coś. Natomiast Królowa Monet umie ocenić sytuację. I tak jak powiedziałam, wy już jesteście na plusie chociażby z tego, że Królową Monet każdy, znając życie wodnik, przez swój, swój sposób funkcjonowania jest w stanie tak jakby rozeznać, rozpoznać. Trójka mieczy mówi tylko o tym, że trzeba podejść do tego ostrożnie. Trzeba y, kontrolować coś, trzeba sprawdzać na każdym kroku, asekurować. Tutaj nic nie należy wierzyć w to, też kto wykonuje jakąś pracę na waszą rzecz. Wy raczej siebie sami wycenzurujecie, jesteście takimi osobami bardzo rzetelnymi w większości wypadków. U was raczej jest problem tego typu, że jeżeli już przeważnie występuje, to to, że coś się nie tak ułoży nie z waszej winy, tak? I wtedy jest tak zwany problem z tym, że ktoś was obarcza, mówicie, przecież wiedzieliśmy, często wspominacie, nawet ostrzegacie ludzi o pewnych sprawach, nie, tak zwanych niedoskonałościach, czy że coś nie spełnia nawet swoich norm, prawda, że coś jest nie w porządku. I generalnie bardzo często dziwicie się, że jak ten ktoś mógł nie słyszeć, więc generalnie dla was tutaj mówi, wszystko trzeba mieć na papierze, wszystko trzeba mieć opisane, podpisane, uzgodnione i sprawdzić z tym, co dostaliście, albo też co wydajecie. Jeżeli chcecie coś dać, coś załatwić, to tutaj trzeba pilnować, żeby wszystko było na piśmie, wszystko było po prostu tak zwanie ułożone. Nie liczyć i nie zmieniać w trakcie. Każdy etap powinien być potwierdzony, wyszczególniony czymś, co nazywamy aneksami różnymi do jakiejś tak jakby umowy, czy do jakichś zasad, tak? Wszelkie zmiany. Królowa Monetowa jest tą po prostu osobą, która rozumie i chce wprowadzić w trakcie pewne zmiany. Tutaj musicie być po prostu z tym ostrożni. Yy, Mieć świadomość na to, co wam kto obiecuje, że się coś da. Da się to, wiecie, da się to... Yy, Raczej trzeba skupić się, czego się nie da, tak? Wy wierzycie, że wszystko się uda, natomiast jeżeli ktoś pewne sprawy wam obiecuje, lepiej to po prostu tak zwanie sprawdźcie, dopilnujcie, czy rzeczywiście jest to to, czego wy oczekujecie, tak? O. Energia, za którą warto podążać, to jest właśnie ta trójeczka buław, o której mówiłam. Trzeba, trzeba spoglądać, patrzeć, czego się odebrać dobrze jakąś dostawę, specyfikację. I kiedy ktoś zaczyna coś robić już, czyli wchodzi na wasz teren, na wasze terytorium, czymkolwiek ono nie jest, to trzeba po prostu przyjrzeć się i zobaczyć, tak? No i tyle, kochani moi. A tu już i tak jest bardzo dużo, bo to jest król mieczowy, który mówi, chcąc, albo inaczej, nie chcąc później wyciągać jakichś konsekwencji, albo żeby według was nie były, wobec was nie były wyciągane jakieś konsekwencje, to jeżeli tak jak czujecie, że wszystko musi być potwierdzone, wszystko musi być na piśmie, dogadane, albo powinien być jakiś świadek, tak? Albo i dwóch, to niech tak po prostu tak zwanie będzie. Słońce, odwróc- słońce prosto, prosto ewidentnie mówi, że jest okazja.
Nowy świat, nowe możliwości, ale pewnych zasad trzeba się trzymać i trzeba ich przede wszystkim dopilnować. Więc pamiętajcie, nic na gębę. Trzeba przyjrzeć się wszystkiemu, yy, użyć odpowiednich słów, żeby ta, ta osoba zrozumiała, czy wy też musicie zrozumieć dobrze sytuację, potwierdzić, dopytać. Nie wątpię, że to miecie, więc yy, że to jest w waszej naturze. Więc zastanawiam się, co tutaj może wydarzyć się takiego, że tak jakby zbije was trochę z tropu. Chciałby się powiedzieć tutaj też w ten sposób. Pamiętacie taki film? E, e, czekajcie, czekajcie. Kogiel Mogiel, chyba ta jedna z pierwszych dwóch części, czy trzecich, czy trzech. W którejś części było tak, no to mamusia rozumie? Tak, tak, rozumie. No którą część? No tak jakby te, te większe pół, te większe pół, te, ale te pół, czy te, te większe pół, tak? O. I ym, trzeba się po prostu tak zwanie dogadać, bo tam barany jak głodne pobędą dwa dni, to nie zdechną, tak? Ale tutaj może ewidentnie coś pójść nie tak, albo ktoś może wymagać od was czegoś, co źle zrozumiał, tak? Więc wszystko pamiętajcie o czemu się trzeba po prostu tak zwanie przy, przyjrzeć. O, uważajcie, do czegoś też zobowiązujecie, uważajcie też na ceny, tak, na wartość. Dzisiaj bardzo dużo ludzi, nie dogadując się, czeka na pewne komponenty, które to jeszcze zamówili wcześniej, zanim były wprowadzone na przykład te cła. Jest duży problem na przykład w świecie biznesu z tego powodu, tak? Albo pytacie, umawiacie się z kimś na coś, albo na cokolwiek by to nie było, tak? I sprawy mają się tak, a one powinny się tak zwanie zmienić, że powinny mieć do uzgodnienia wszystko to, co bierze pod uwagę zmienne pewne, tak? O, i ten ktoś powie, ale dzisiaj jest inna sytuacja, więc musicie wziąć pod uwagę zmienność sytuacji, tak? Zanim się dogadacie, użycie i tak jak mówiłam, wszystko dogadane. Nic dodać, nic ująć. Kłaniam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Aha, jeżeli wyda wam się sytuacja znajoma, tak? To pamiętajcie, że są takie sytuacje, z którymi wiecie i trzeba rutynowo się obchodzić, tak? O. Wiecie, że jak słoneczko parzy, to trzeba kremikiem, to trzeba też, widzicie, jaka jest osoba, już mieliście z kimś podobnym do czynienia, no to trzeba trzymać się swojej racji i nie dać się zwieść. Kłaniam się pięknie, mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję.